Cześć, siemanko, ja jestem MatriXD. Słuchajcie, to jest już trzeci odcinek z serii grania w Minecrafta i w tym odcinku zaatakujemy obóz rabusiów, słuchajcie. On jest już tam przed nami. Są tak ogólnie dwa, bo tam jest i już w wieży widać drugiego, ale najpierw zaatakujemy ten o, tamten. I tam jest, słuchajcie, nasza wioska jest tam, no może nie widzicie, ale tam czubek wieży taki wystaje tam trochę jeszcze. Ja parę moich rzeczy z ekwipunku odłożyłem do skrzynki w wiosce, którą mam. Ten miecz nie wiem po co brałem, dobra. Słuchajcie, tak szybko na wstępie nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji na tym kanale z dzwoneczkiem. Stuknijcie w tego dzwona naprawdę, proszę was. Oraz zostawić łapkę w górę pod tym odcineczkiem. Dobra, słuchajcie, nacieram już na ten obóz, bo... O nie, mamy kapitana. Dobra, jeden leży. Omena mam. No dawaj, dawaj. No strzelaj, strzelaj. Dobra, i, e, e, moja strzała się od tarczy tak w ogóle odbiła i trafiła w tego drugiego. No strzelaj. O kurde. Cholipka, wpadłem. W jakieś dziury i gdzie jest wyjście z niej? Kurde. Nie widzą mnie, mam nadzieję. Ile strzał? Dobra, dziewięć. Trochę od nich uzyskałem. Dobra, dostał. Dobra, leży jeden. Teraz nacieramy na wieżę. Możemy tutaj golema uwolnić. Kurde. Dobra. Jeden był na razie. Wyszedł mi tu. Zaraz golema uwolnimy, żeby też z nimi mógł walczyć. Dobra, wyłaź golemie. Droga wolna, panie. Gdzie jest, gdzie jest tutaj wejście? Tu jest wejście. Dobra, tak se wejdziemy. Ale tu pasożytów mają, kurde, grzybki im tutaj urosły. Tam kolejna, a dobra, to jest ta druga. Myślałem, że trzecia już wieża. Kurde, był wyżej ode mnie, ale załatwiony jest przynajmniej. Tu stoi. Ła!
Do mnie będziesz strzelał? Typie, nie opłacało ci się to, nie? Dobra, i słuchajcie, obóz chyba mamy przyjęty. Już w ogóle, bo nikogo innego tutaj nie ma. Golem jeszcze tu jeden jest i sztandar. Sztandary to trzeba w ogóle rozwalić, bo oni już tutaj nie mają rządów na tym terenie. Teraz to ja tu rządzę. Możemy tak zrobić, że też zamieszkam tutaj w tym obozie. Słuchajcie, możecie napisać w komentarzu pod tym odcinkiem, czy chcielibyście, abym zamieszkał tutaj, bo mogę zbudować własny dom też, bo tamta wioska jest tak na razie moją jakby taką przystanią, jakby to powiedzieć, że tam rzeczy zostawiam w niej, które mi niepotrzebne i chyba tak też zrobię, że to, co mi się tam nie przyda, zostawię, a będę mógł zamieszkać tutaj w tym obozie. Zresztą będę miał blisko też tą moją wioskę, co tam widać ją stąd? Nie widać jej stąd. Dobra, zaraz nacieramy na tamten drugi obóz. Tu jeszcze sztandar jest. Ma ich tu nie być, tych sztandarów głupich. Dobra, bierzemy strzały, bo się przydadzą. Wszystkie skarby, jakie mieli, też weźmiemy. Kłody, ciemnego dębu, skrzynia, dobra. Nice, rzeczy może mieli. dwadzieścia pięć strzał, dobra, luzik. Coś już tam, ale kurde, jedzenia mam tylko marchewkę z jedzenia. Niestety, ale tutaj jakieś zwierzęta były niedaleko. Te krowy i w ogóle, więc mam piec, więc będę mógł sobie usmażyć tam trochę tego. Żeby coś zjeść i uzupełnić punkty głodu. Ale teraz jeszcze pozbierajmy te sztandary, co tutaj leżą. Grzyby mi niepotrzebne. Dobra. Tu jeszcze jest sztandar, tu jeszcze jest sztandar, tu sztandar. Osiem sztandarów, no i jeden od kapitana. Dobra, git. U góry to już chyba nic nie ma. A macie te grzyby tu. Dobra, wynoszę się stąd. Uwolnię się tego golema. Żeby był na wolności. Ciekawe, czy on pójdzie do tej wioski, w której ja mam obóz swój na razie. Byłby fajnie. Byłby... Mieliby trzech obrońców, bo tam jeszcze jeden jest, nie? Dobra, tam będą marchewki pewnie jeszcze, to zjem se to, bo głód już mi spada. Dobra, przetrwałem ten, y, tą walkę. Dawaj mi mięso, świnio.
Dobra, teraz jeszcze sobie przesmażymy to raz, dwa i idziemy walczyć. Słuchajcie, z tamtymi kolejnymi nerdami. Dawaj mi miacho. Głodnieję. A dobra, marchewkę zjadłem, zapomniałem. Teraz mam tego omena i jak wrócę do wioski, to będzie przerąbane. Bo będzie najazd, ale w sumie mogę zrobić najazd. Paru tam osadników może pozabijam, ale będzie bestia osadnicza. A będzie tam tych typów dużo, więc nie wiem, czy mi się uda. Tego będę musiał znaleźć żelazo i wiadro z mlekiem, słuchajcie. O, dżungla tam jest. Fajnie. Ja byłem w niej przy, przypadkiem? Nie, nie odkryta jest, dobra. Pójdziemy do niej, ale to w następnym odcinku już, słuchajcie. Dobra, to nam się jeszcze przepali, raz, dwa. Dawaj, przepalę się szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, piec bierę, wszystko bierę i nacieramy na nich. Dobra, idziemy. Hmm. Dobra, mamy już kolegę. Mamy już dwóch ochotników, którzy chcą zginąć jako pierwsi. Dziwne, bo powinno być chyba tak jak z każdym mobkiem, że yy, na przykład jak jeden tych, yy, ten rabuś trafi drugiego, to oni powinni się bić. Tak jak yy, na przykład szkielet trafi szkieleta. A bo ja kuszy sobie nie naciągnąłem. Dobra, perfect timing typie mieliśmy, nie? Dobra, leży. Ała. Dobra, idziemy dalej. Ile strzał? dwadzieścia sześć. Dobra, jedną <laughs> więcej. O, tu już jest namiot. Dobra, są strachy na wróble też mają. Słuchajcie, może przed nocą uda mi się ich załatwić wszystkich. Tutaj nie ma nikogo. Na tym piętrze. Tu jest dwóch z kapitanem. Przepraszam, że pewnie nic nie widzicie. Ale tutaj taka ciemnica jest. Dobra, kolejny zły omen niestety jest. Ja jakoś go z siebie zdejmę. Myślę. Dobra, zjem sobie trochę.
Tylko ty jesteś dziadzie? Dobra, leży. No i słuchajcie, dwa obozy rabusiów przejęte zostały przeze mnie. Więc dobrze się złożyło, że mi się udało mm, oba obozy przejąć. O kurde, mamy potkę z expem, słuchajcie, i ziemniaki. I kuszę nową mam. Ale to na potem sobie zostawię. I jeszcze potę sobie rzucę z expem. No, co prawda dużo go nie było. Tam jest, słuchajcie, dżungla. Jeszcze słyszałem jednego. O kurde. Z kuszą jeszcze zaklętą w dodatku. Ja... Nie, musi, musi mi ją zostawić, musi mi ją zostawić. Bo jak jest jakieś dobre zaklęcie, no coś wypadło z niego, ale to chyba strzały są niestety. Albo i kusza. No niestety strzały, kusza nie wypadła, ale dobra. Mamy przynajmniej oba obozy przejęte. Nie do końca przejęte. Dobra, super. Jego strzał odbija się od mojej tarczy i zabił siebie tak naprawdę siebie. Dobra, słuchajcie. Oba obozy są przejęte. Myślę, że ten krótki odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie tutaj łapkę w górę. No i słuchajcie, widzimy się w następnym odcinku i cześć.